Przyjaźń z tobą wiele mnie nauczyła, lecz, lecz dla ciebie ona nic nie znaczyła. Poznałeś dziewczyny i nie miałam nic do tego, ale boli to strasznie, jak widzę, ile czasu masz dla swojej przyjaciółki. I wiem, ta przyjaźń już nie zaiskrzy. Walić przyjaźń z tobą, bo to nic nie daje i nie pomaga, bo prawda jest taka, że już nigdy nie będzie taka sama. Zależało mi strasznie na tobie, lecz ja to wszystko zniszczyłam. Nie umiem się pozbierać i się z tym pogodzić. Masz dziewczynę, ale nie masz czasu dla mnie. I to mnie cholernie boli, przestałam mieć z tobą kontakt, bo to już i tak nic nie znaczy, a tylko mnie boli. Płaczę co noc przez fakt, że ty już dla mnie nigdy nie będziesz taki sam. O, taki sam. O, taki sam. Ściszone. Samo wiele mnie nauczyła, lecz dla ciebie ona nic nie znaczyła. Poznałeś dziewczynę i nie miałam nic do tego, ale boli to strasznie, jak widzę, ile czasu masz dla swojej przyjaciółki. I wiem, ta przyjaźń już nie zaiskrzy. Walić przyjaźń z tobą, bo to nic nie daje i nie pomaga, bo prawda jest taka, że już nigdy nie będzie taka sama. Zależało mi strasznie na tobie, lecz ja to wszystko zniszczyłam. Nie umiem się pozbierać i się z tym pogodzić. Masz dziewczynę, ale nie masz czasu dla mnie. I to mnie cholernie boli, przestałam mieć z tobą kontakt, bo to już i tak nic nie znaczy, a tylko mnie boli. Płaczę co noc przez fakt, że ty już dla mnie nigdy nie będziesz taki sam. O, o, taki sam, taki sam. O, taki sam. Taki sam. Ściszone.